Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike jeden sześć.
Ale chodź longa.
Jesteśmy właśnie na serwerze y, four maps. Ponownie, tak, Dary chyba wraca na four mapsa. Jesteśmy na mapie Dust dwa C S G O. Lecimy sobie longiem, bo tak nam powiedział A S P. No ładnie, już ktoś zginął. Chwilowo mi ping skacze, dobra. Minus, minus osiem na tym, kurczę, już odruchowo. Na reklamie macie kogoś.
Uwaga, plecy, plecy.
Na reklamie stoi jeden. Kurczę, Dare znowu wraca do dużej akcji tutaj? Aż dziwne. Reklama, reklama, panowie.
Plecy macie, plecy, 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 długo.
Plecy.
Kurczę twarz, nie trafię typa. Laserka.
Obity dużo, minus siedemdziesiąt.
Dobra, dwóch zdjętych na, na anarchii.
Tak już idą panu. Idą, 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 idą.
Dobra, idę może na B. Łatwiejsze chyba będzie uciec na B. Znaczy ja tak myślę. Dobra. Ważne, że paka podłożona. <laughs> Poszło jak z piórka. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Dobra. Troszeczkę się pozmieniało na formapsie, jak widzę. Aż dziwne. Ponoć V I P podrożał. Aczkolwiek mi jeszcze zostało z tamtego miesiąca. Także nie jest, nie mam źle. Jeżeli o to chodzi.
A, dwóch
On jeszcze wyszedł.
W górnym trupie jeszcze jeden.
na gali.
E, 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 sprawdźmy sobie e, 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 sklep. Aha, nie mogę.
Oj, sorry.
Mm, hmm.
Dolny.
Dobra, patrzmy się, co daje V I P.
Oj, to idźcie z tej długiej lepiej.
Yy, na początek zwiększony drop skrzynek, kluczy i skinów.
Pierdolę idiot.
No, powiedzmy, że to jest, ale chyba raczej tego nie ma.
No tak ja wczoraj?
Kevlar plus hełm, hejcz,
Gadałem, że ja tu wczoraj rozpierdol zrobiłem.
flesze.
Aj, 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 aj.
Yy, yy, co tu jeszcze jest? Yy, ten smoke, yy, defa, dodatkowe życie za zabójstwo, dodatkowa kasa za zabójstwo, napis V I P w tabeli wyników i takie tam głupoty.
To pięknie. Aha, to, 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 ja, jak jeszcze Adelka to widziała, to, to, to już do, ten... Renoma?
Info.
Coś ciekawego się dzieje. Dobra, mniejsza o to. Dawno mnie tu nie było, nie orientuję się co i jak. I w sumie mam na to wywalone już powoli.
Nie pamiętam wczoraj.
Wolę się zająć innym serwerem jak na razie. Dobra. Zmniejszę sobie trochę czułość. Dobra. Myk, myk, myk. Rzućmy sobie jednego hejdża. Nic, dobra. To tam już nie lecimy. Na wszelki wypadek. Kurza twarz. Stopka rzecz. Skrzynka na gali.
Wódka w bramie B.
Paka B, paka B.
Ajajajajaj.
Gala dwóch wchodzi.
Kurza twarz.
No C B, tarakan, nie rzucaj fleszy.
Wracając z jailbreaka na ten serwer na four maps jest zupełnie coś innego grać. Naprawdę.
W piasku jest A W P.
Jak fajnie Baziu stoi. <laughs> Ustaw się i patrzy.
Paka na B, chodźcie B.
No, no. No, zrób coś, zrób coś.
A jest A K jest w piasku, idę.
Nawet paczkę idziemy.
Spieprzaj dziadu.
Paka jest na B.
Niektóre niki znam, jak wiadomo. Ale są też jakieś nowe. Dobra, w sumie zero akcji, ale sprawdźmy jeszcze, co robi Baziuka. Ajajajajajaj, Baziuka, zrób coś ciekawego. Pokaż nam akcję. Gdzie w ogóle jest? Tutaj jest, na tym, na midzie. Ajajaj. Ajajajajaj, no niestety nie udało mu się. Dobra, weźmy sobie A K i polećmy sobie.
Chodźcie B szybkie.
Dobra. Kurde. Nie uda mi się skoczyć, dobra.
No macie na podejście, ale zero ma.
O, o, o. Wiedziałem. Dolny trup jeszcze dwóch, jeden obity sporo. Ajajajajajaj. I ping mi podskoczył, pewno. Oczywiście, jak zwykle.
Flesza.
Uuu.
Okno dwóch.
A. Kurza twarz. Jak... Naprawdę, dziwnie jest wrócić z jailbreaka na, na bombera. Tak, yy, gwoli. Jak zacząłem grać na, na, na jailbreaku, skończyłem z bomberami. W ogóle na nie nie wchodziłem. Także lipa. Kompletna lipa. Jestem znowu czarny.
Do anarchii ze trzech wleciało. Kurza twarz, ja cię proszę, ziomuś. Ojejku, przed anarchią obity lekko.
Jest, jeszcze przed anarchią jeden.
Dobra, dostał, dostał i dobrze mu tak. Ale jakoś nie widzę makaronika.
Gala jeden. Gala idzie. Jeden gala.
Jezus, na gali.
W sumie tak naprawdę nie mam na razie o czym mówić. O, Free.
Prawej masz.
Popatrzmy sobie, co robi Free.
Dzień.
I po lewej. Dwóch.
Albo nie patrzmy, co robi Free.
Trzech w tunelu.
Kurza twarz, co ja włączyłem. Mm, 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 mm. Dobra.
Maroko.
Wali w czoko.
Co?
Ja szedłem na...
Paczkę tu ma.
Będę sobie teraz tak skakał jak głupi. Dobra. Dobra, dobra. E, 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 A K. Okej. Ajajajaj, gdzie polecieć? Polećmy. W sumie na galę to nie ma co, bo tam A W P. Oj, ja ci już mnie obił. O, wiedziałem. O, i na gali. Minus dwadzieścia siedem. Nie fajnie. Czekajcie. Ło.
A reklama.
Wiedziałem, że reklama. O. Gdzieś przed reklamą. Ale jest zabawny, gościu. Ło. Reklama. Na reklamie.
Zielone.
Długo mi jadą chyba.
Co tu się robi, panowie? Kurczę, czy tu mi tak ping skacze? Nie, chyba no gdzie do przesady.
Jest długa, ucichło.
Tam długa.
Tu, tu, tu.
Ucichło.
Jest, jest górny chyba. Ten, ten gwiazd.
Straszna cisza będzie w tym odcinku tak naprawdę z mojej strony, gdyż no, uuu, nie mam zbytnio o czym mówić.
Uwaga, jest po lewej od razu.
W sumie jeżeli chodzi o serwer format, bo naprawdę przecież nie było tu kupę...
Ej, no mogę sobie zostawić go.
V.
Nie. Nie bij!
Nie, nie było mnie tu kupę czasu. A tutaj widzę ciszę. Ja pierdzielę. Dobra. Z gali jest A W P.
Ojejku, sam siebie oślepiłem, ja pierdzielę. Dare, ty głupku. Czekajcie, on tu. No to ja wiem, że na gali jest. Ale ja chcę go stąd zdjąć, jako tako. Na C T jest ze skrzynkami A W P.
No wszedł. Komin.
Soldier jest A F K. No i co, został pewnie sam Soldier, a on jest A F K.
Paczka na B.
<clears throat> U kogoś w tle rodzina krzyczy. Mm. Dobra, weźmy sobie może nie A W P, ale krówka. Dawno nie grałem z krową. I lećmy sobie może longa. Dobra. Sam sobie zadam obrażenie? Nie wierzę. Jeszcze jeden na longu. I właśnie dostaliśmy awans. A to ciekawe.
Kuban.
A to ciekawe. Dobra.
Uuu, jak już tam jedziesz.
Lećmy dalej.
No nie mów nawet.
Ważne, że dwóch porobionych. <laughs> Oj, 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 oj.
Dolny.
Kurczę, coś wszedłem tak naprawdę na serwer i, i coś mnie stąd odrzuca. Mam jakąś chęć wrócić na, na normalnie w jailbreaka sobie pograć. Sam nawet nie wiem czemu. Dziękujemy. Co by tu teraz? A K czterdzieści siedem, albo nie, weźmiemy sobie Galica. O, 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 o. Tak, poczekajmy troszeczkę. Wychył. Dobra. Ciekawe, czy coś zmieniło się w regulaminie. Chociaż raczej wątpię. Tutaj w regulaminie raczej nic się nie zmieni. O! No. Jeszcze jeden granat i nie żyje.
Kurwa jebana brama.
Dwóch w anarchii.
Gala. Trzech, czterech.
O, dzięki.
Nie ma za co.
Ojejku. Dobra, coś tam weszło.
Ja idę od długiej.
Może jak mi się zechce grać jakoś to na poważnie, to pójdzie lepiej.
O, tam wyszedł na B.
No nie, plecy.
Ale nie jak na razie.
Plecy długa idzie, wychodzi zielone.
Hmm. No, weszła jedna asysta, to ciekawe. Ranga Silver dwa. W sumie patrzcie. O, dobra, to nie jest akurat ranga, to jest Silver jeden.
Co to odjebałeś?
Dobrze, dobrze jest, nie jest źle. Co tu mamy? Silver dwa, czterdzieści dwa zabójstwa. Lecimy sobie, sobie, sobie na B. Albo nie. Na dolny trup też nie.
Dobra, zróbmy tak.
Dwóch B.
Tak. W prostych konkursach. Idź ty z tym. A W P na skrzynce Maroko. Gala. A i tam te konkursy to się nadają.
Górny.
Gdzie? Uważaj na komin.
No, na komin. <laughs> Dobra, dobra. Czekajcie. Ale brzydki model, patrzcie.
Ja pierdolę.
Patrzcie, jaki brzydki model.
Ja ciebie też.
Patrzcie.
O, dzięki, chociaż ktoś.
A weźmy moje z rynku.
Tak jak lubisz.
Przedmioty, anuluj. Tak, dobra. Załóżmy sobie moje skiny, bardzo ładne. I pograjmy sobie na skinach.
Jest jeszcze ta gala, czy już wzięliście?
Widzieliście?
A, jest tam coś. A, jest.
Paskudny skin jak cholera. Nie ma co. Ajajajajajaj. Panowie, szybko, szybko, szybko. Kurczę, jeszcze dziesięć minut.
Dwóch na C T.
A gdzie do cholery? Muszę potem sprawdzić, ile mam kluczy. Może z dwa mam. E, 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 kup skiny, kup skrzynię. Jakieś tam skrzynie są niby.
O, shit, teraz dojrzałam, że taka jest <laughs> żona.
Dobrze jest. Spieprzaj dziadu. Jakieś A K. Kup skiny. Jest to A K? Abym z chęcią sobie zakupię, jeżeli dalej jest. Ale pewno już ktoś wykupi. Czekajcie, mam za piętnaście jakieś, niestety mam trzynaście.
Raszuję jeden.
E, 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 Gali to nie chcę. Kurza, twarz, ile tych skinów, patrzcie. A jakie ceny? Nie wiadomo skąd. O jest. Że co niby? Jaki komunikat wyświetlił się? Czekajcie. Róbmy tak. O ładnie. Asysta weszła. Nie może tak być. Aha, dobra. Zróbmy tak. Może to coś da. Tak. Teraz tak. I uciekajmy.
Okno B i długa.
Jaka długa, co ty biadolis? To jest mój. Tutaj sobie podłóżmy jakoś ładnie. Kiedyś tutaj uwielbiałem plantować.
Aj, na podejście na długiej.
No nie gadaj. No nie. No, no, wychyl się jeszcze. Chwila. O, flash. Też mam flesze, nie zapominaj o tym. Dobra, ziomek, i tak cię oskanowałem. Nie ma. Bocie, nie ma, bocie. Ajajajajaj. A czemu nie mogę? Y, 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 kup skiny. Czekajcie, czemu nie mogę zakupić tego skina za trzy klucze? O co w tym chodzi? Bo nie skumałem, o co chodzi. Przecież był. Gali. Aha, dobra, już go nie ma, okej. Ktoś go kupił albo zwrócił. Panowie, już nie skanujcie, bo i tak wszyscy wiedzą, że to jest skan i tam się nie chowają, chłopy. Kto tu jest? Soldier.
Dwóch reklama. Ja pier...
Na darmo tylko skrzynki rozwalacie, chłopulki. Dobra. Przez przypadek to weszło teraz tak naprawdę.
Macie anarchia i reklama.
Oj, oj, ale wierszyk. Jeszcze jeden na podejście masz, dobra, minus. A gdzie paka? Ej, panowie, gdzie paka? To mnie ciekawi. Aha, paka, paka jest na A. No nie wierzę. Nie ma. Nie ma tak łatwo zdobywania. Dobra. Jeszcze siedem minut. Panowie, panowie, do dzieła. Dobra. Puśćmy już tamtego. O, oślepił mnie któryś. Już pierwsze A W P poszło. Już tutaj. Nie. Tutaj nie. Tutaj raczej też nie.
A W P na skrzynce na A.
Weźcie od C T, a ja lecę od side.
<clears throat> Przepraszam. No obij go, chłopie. Proszę cię, na tej gali.
Wyszli anarchię,
Brawo.
B czyste.
plecy mamy na gali.
No dobra, tego niko nie przeczytam, bo gdzie do cholery.
Na gali.
Brawurowy Janek.
Ja skławka.
Uwaga, flash długa.
Dobra, a.
No, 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 szybko, szybko.
Ej, gale pójdę.
No, jak on nie miał flesza?
Normalnie, kozak. A F ma.
A idę do paki.
Kurza twarz. Non flash kappa. Oj, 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 dobra, weźmy sobie M cztery. Idę z paką na B. Panowie, szybcy, jak już mówię, że idę.
Jeden raszuje.
No nie gadaj, że to mi. Dobra, to był mój ping.
Jak wyjebał.
Oj, tu gdzieś ktoś jest. Wejdź tam, wejdź tam, proszę cię, wejdź tam, wejdź tam, Mustafa. Ej, bo wy się tu wykończycie, a paki nie podłożymy, chłopy.
Sorki za flesza.
Dobra, dobra, jest gites. Zrób to, co musisz. Dobra, czekajcie, tu jest takie coś, czy uda mi się to nacelować? Dobra, kładziemy. Kładziemy pakę. Pewno nie wlecie.
B słowo, a i gala chyba.
Dobra, coś tam poszło. Gdzieś tam schowałem. Już nie jest źle. Czekajcie, ja sobie pójdę w ten deseń. I tutaj sobie przykampię na chwilkę. Jak będzie na B, to może mi powiedzą. Już jest na B. Oj. No nie wierzę. No.
A, nie rozbroi.
I tak wiadome było, że nie rozbroi to. Nie ma co walczyć głupio. Ale Maroko porobi ładnie. Naćpany T H C. O kurczę, dobry nick. Uważaj na midzie, uważaj na midzie.
Jest dwóch anarchii.
Przy drzwiach.
Ojejku, na midzie jest obity ostro, dobra, minus. <clears throat> Dobra, wybaczcie, muszę się napić. Oj, kolegę klatkuje, aż... Aż nie chce się oglądać.
Ej, no Maroko.
A, po pysznym napoju.
Paka w górnym.
Jeszcze trzy minutki, nie może być źle.
Długa wejdą.
Ajajajajaj, panowie, osiemnaście na jedenaście, ja cię. Mm.
Oj, dwóch masz tu od C T.
Nie wybaczę ci tego.
A kurczę, to są moje skin, dobra.
Ratowałem cię. <laughs> Na pewno.
<clears throat> Dobra, weźmy sobie A W P. W sumie moje jest takie proste, bardzo ładne. Najważniejsze, że ma model C S jeden sześć, a nie C S G O, jak tu dodaję ostatnio na serwerach. To jest w ogóle według mnie niepotrzebne. Czekajcie, wezmę, zrobię tak. Hop. Za drzwiami masz. Dobra, podwójne przybliżenie nic nie daje. O kurde. Ej no, ej no, ej no, ej no, chłopie. Dobra, jest temeczka. <clears throat> Ło. Dobra. Ale potrzebujemy M cztery.
Sorry tam.
M cztery. A gdzie paka? Fajnie, że paki nie widzę na radarze. Co ma bomby? Dobra, ten dzi- gość o tym brzydkim bardzo niku. A, i on poszedł na fragi. Okej, dobra, pasuje. Hop. I mamy też A W P. <clears throat> Ej, mouse. Tu gdzieś powinien być skan, mi się zdaje. Ale pewno nikogo nie trafię. Niestety ja nie mam farta co do A W P. Ło!
Dobra, min.
A W P jest na podejście na B. Oj, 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 ale weszło, weszło jedno A W P. Nie jest źle.
O, dobra.
No i
Wezmę mida.
Anarchię wyszedł jeden.
przyzwyczajenie niestety z jailbreaka.
Dwóch, trzech.
Tam wystarczy pisać tel i jest czas normalnie. No ale cóż, jeszcze troszeczkę i będziemy musieli się żegnać. Moje statystyki dwadzieścia jeden na dwanaście.
Leży.
Myślę, że jak na powrót na Formapsa to nie jest źle.
Możliwe, że powrócę tutaj już na no normalnie, jak zwykle grałem.
Idę ci pomóc, bo go nie zabijesz. O, jednak.
No i cóż.
Siema.
Chyba jeszcze jedna runda się odbędzie, co? Oj, niestety. <clears throat> Skrzynki. Otrzymałeś skrzynkę Glock. Otwórzmy sobie skrzynkę Glock. Teraz czekajcie, skrzynię.
Dużo B.
Mam jedną skrzynię Gali i pusta. Jak zazwyczaj drop tutaj skrzynię. Mamy skrzynię Glock. Pewnie również pusta. No właśnie. To pokazuje drop na formapsie. Jest po prostu do niczego się nie nadaje. A W P jest na A, za skrzynką. <clears throat>
Nawet dwa.
Środek brama. Paka leży przy B.
Ja zgadam dwóch.
Aha, dobra, fajnie. I okej.
Okno B.
Niechcący wieszak.
Kurczę, tu głośno. <clears throat> Na jailbreaku nie mam takich fajnych rzeczy.
Dwóch dolna.
Dobra, popatrzmy sobie troszkę w ciszy, co tu się dzieje. Runda bez limitu czasu, albo w ciszy. Będę gadał głównie. Głównie, nie głównie, przepraszam za wyrażenie brzydkie. Kolega idzie podłożyć pakę, jest blisko bombside'a, kładzie na, na galę, na C T.
Plantuję pewnie na A.
Bardzo ładnie. Poszło. Gdzie jest? Jest na gali, gala minus.
Nie, ale timing.
Wieszak jest na C T.
Yy, Chodzi chyba.
Celuje z A W P, nic nie widzi. Cofa się po A K. Nie, nie bierze A K, leci z tym dziwnym, brzydkim A W P na B. Kurczę, czy to mój ping skacze? Nie, to nie mój ping skacze.
Paka A jest, kurde.
<clears throat> Kolega poszedł na B, pomyliło mu się coś. O, dwóch jest już kolegów na, na C T. Oj, ajajaj, był blisko, ale nie za, za daleko.
Robimy cele.
No cóż, dziękuję bardzo za uwagę.
Tam pisz.
Do zobaczenia w następnym odcinku.